Artykuł szósty. Wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Uznając Chrystusowe zmartwychwstanie, konsekwentnie przyjmujemy Jego wstąpienie do nieba, które nastąpiło po czterdziestu dniach, mówimy więc, wstąpił do nieba. W związku z tym zwróćmy uwagę na trzy rzeczy. Najpierw, że wniebowstąpienie ma charakter sublimacji, wstąpienie do nieba. I to w trojakim znaczeniu. Ponad niebiosa w sensie astronomicznym, wstąpił ponad wszystkie niebiosa. To stało się po raz pierwszy w osobie Chrystusa, przedtem bowiem ciało ziemskie było tylko na ziemi i to do tego stopnia, że nawet Adam przebywał jedynie w raju ziemskim. Po drugie, Chrystus wstąpił ponad niebiosa w znaczeniu duchowym, czyli wzniósł się ponad istoty duchowe. Czytamy o tym w liście do Efezjan. Bóg posadził go po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością i władzą, i mocą, i panowaniem, i ponad wszelkim innym imieniem wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym, i wszystko poddał pod jego stopy. Po trzecie, Chrystus wstąpił aż do tronu Ojca, czytamy w proroctwie Daniela. Oto na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy, podchodzi do Przedwiecznego i wprowadzają go przed Niego. Tak samo czytamy w Ewangelii świętego Marka. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Prawicy Bożej nie rozumiemy oczywiście w znaczeniu materialnym, ale metaforycznie to znaczy, że Chrystus ma udział w najwyższych dobrach. Ubiegał się o to szatan, jak to czytamy w proroctwie Izajasza. Wstąpię na niebiosa, powyżej gwiazd Bożych postawię mój tron, zasiądę na górze obrad, na krańcach północy. Wstąpię na szczyty obłoków, podobny będę do Najwyższego. Nie dotarł tam jednak on, ale Chrystus. Dlatego też mówimy w wyznaniu wiary. Wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Ojca. To samo czytamy w psalmie. Rzekł Pan Panu memu, siądź po prawicy mojej. Wniebowstąpienie Chrystusa było także racjonalne i to z trzech powodów. Najpierw, ponieważ niebo należało się Chrystusowi z natury rzeczy. Jest bowiem czymś naturalnym, że każdy wraca tam, skąd wziął początek. Chrystus zaś ma swój początek w Bogu, który jest ponad wszystkim. Czytamy w Ewangelii świętego Jana. Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat. Teraz opuszczam świat i idę do Ojca. To samo w innym miejscu. Nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego.
A chociaż i święci wstępują do nieba, to jednak inaczej niż Chrystus, bo On własną mocą, a tamci pociągnięci przez Niego, jak to mówi pieśń nad pieśniami. Pociągnij mnie za sobą. Można także powiedzieć, że poza Chrystusem nikt do nieba nie wstępuje, święci bowiem dostają się tam jedynie jako członki ciała Chrystusowego, którego On jest głową. Można tu zastosować słowa z Ewangelii Świętego Mateusza. Gdzie jest ciało, tam też zbiorą się i orły. Po drugie, niebo należało się Chrystusowi jako zwycięzcy. Chrystus posłany został na świat, aby zwalczył szatana. Zwyciężył go i dlatego zasłużył, aby być wyniesionym ponad wszystkich. Zwyciężyłem i zasiadłem z mym Ojcem nad jego, na jego tronie. Po trzecie, należało mu się niebo dzięki jego pokorze. Nie było przykładu większej pokory. Był Bogiem, a zechciał być człowiekiem. Był Panem, a przyjął postać sługi, stawszy się posłusznym aż do śmierci. Wstąpił do piekieł i dlatego zasłużył na wyniesienie aż do tronu Bożego. Proroka bowiem jest drogą do chwały, pokora jest bowiem drogą do chwały, jak to czytamy w Ewangelii Świętego Łukasza. Kto się uniża, będzie wywyższony. To samo w liście do Efezjan. Ten, który zstąpił, jest i tym, który wstąpił ponad wszystkie niebiosa. Możemy wreszcie mówić o wniebowstąpieniu Chrystusa, że było użyteczne dla nas i to również z trzech powodów. Najpierw było ono nam potrzebne, by nam utorować drogę. Jak Chrystus zmartwychwstał, byśmy i my mogli zmartwychwstać. Podobnie wstąpił do nieba, byśmy i my tam mogli się dostać. Nie znaliśmy drogi, a On nam ją pokazał. Czytamy w proroctwie Micheasza. Wystąpi przewodnik przed nimi. Chodziło także o to, by upewnić nas, że posiądziemy Królestwo Niebieskie. Powiedział zatem w Ewangelii Świętego Jana: Idę przygotować wam miejsce. Po drugie, Chrystus wstąpił do nieba, aby się za nami wstawiać, jak to czytamy w liście do Hebrajczyków. Zbawiać na wieki może całkowicie tych, którzy przez Niego zbliżają się do Boga, bo zawsze żyje, aby się wstawiać za nimi. Podobnie w pierwszym liście świętego Jana. Mamy rzecznika wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego.
Po trzecie, Chrystus wstąpił do nieba, by pociągnąć ze sobą nasze serca. W Ewangelii Świętego Mateusza czytamy: gdzie jest skarb Twój, tam będzie serce Twoje. Chodzi o to, byśmy umieli odrywać się od rzeczy doczesnych. A w liście do Kolosan czytamy: jeśli z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadający po prawicy Boga.